Chania leży u stóp półwyspu Akrotiri. Akrotiri ma nam mnóstwo do zaoferowania. Są tu klasztory, wąwozy, urokliwe wioseczki i są plaże.
Przejedźmy się wzdłuż wybrzeża i poznajmy plaże półwyspu Akrotiri w całej ich różnorodności, a potem wybierzesz. Wybierzesz spośród głośnych dużych plaż, małych zatoczek i trudno dostępnych skalistych fiordów w wąwozach. Wybierzesz to, co dla Ciebie najlepsze.
Zacznijmy od Halepy. Halepa jest dzielnicą Chanii rozciągającą się na wschód od Starego Miasta. No i mamy tutaj taką smakowitą plażę obwarzanek, czyli Kouloura. Plaża, może raczej basen, naturalny basen. W Chanii oczywiście są baseny przy hotelach, przy wypasionych willach, ale basenów publicznych tutaj jak na lekarstwo. W Kounoupidianie nawet zbudowali i stoi, tylko nie działa i chyba nigdy nie zaczął działać. A tutaj w Halepie mamy basen i nawet lepszy, bo naturalny.
Parking jest na wzgórzu przy kościele Przemienienia Pańskiego albo przy drodze poniżej kościoła. Do samej plaży trzeba zejść schodami wzdłuż skalistego nabrzeża. W bezpośredniej bliskości nie ma sklepu, więc dobrze zaopatrzyć się w wodę.
Infrastruktury tutaj nie ma. Ludzie po prostu przynoszą leżaczki, parasole, ręczniczki i leżą tutaj wokół na skałach albo na nabrzeżu. Jest przebieralnia, jest prysznic, jest fajnie.
Kouloura to najciekawsze kąpielisko Halepy, ale oczywiście nie jedyne.
Wzdłuż wybrzeża Halepy jest kilka plaż, z reguły piaszczystych, spokojnych, cichych, na której, na których zwykle bywają miejscowi, więc może warto tutaj skoczyć. Plaża Agia Kiriaki, czyli świętej Dominiki z Nikodemii, jest na końcu świata. No tak, no na końcu świata, no bo na końcu Halepy, na końcu Chanii.
Ale co ciekawe, zwykle miejsca na końcu świata są puste, a tutaj, tutaj jest wszystko. Jest kościół, są ruiny szesnastowiecznego monastyru, jest porcik. Zawahałam się czy powiedzieć port, ale nie, porcik. Jest beach bar, jest tawerna, jest wszystko, tylko ciebie tu nie ma.
Malutki kościół świętej Dominiki stoi wciśnięty w jedną z jaskiń, których jest tu kilka i które też mają swoją historię, jako że tu ukrywali się mieszkańcy w czasie drugiej wojny światowej. Po drugiej stronie kościoła rozciągają się ruiny monastyru, który działał tutaj pod tym samym wezwaniem. Wjeżdżamy na półwysep Akrotiri. Okalają go miejscowości mniej i bardziej znane turystom, a także plaże w większości piaszczyste. Pierwsza plaża, za największym miasteczkiem półwyspu Kunupidiana, plaża Świętego Onufrego. Nieduża, ukryta w głębi zatoki, z małym portem. Są przebieralnie, prysznice, ratownik, bar i rampa dla niepełnosprawnych. A zaraz za plażą boiska. I co ważne, spory parking jak na tak małą plażę.
W poszukiwaniu słońca wszyscy przybyliśmy na plażę. Jest tu kilka drzewek i pod każdym drzewkiem jest jak na plaży w Stegnie. Człowiek przy człowieku, wszyscy chowają się pod drzewkami. Tak jest na plaży Świętego Onufrego. Też poszukaliśmy cienia. Usiedliśmy w knajpeczce. Mamy kawkę, Fred Espresso. Wiaterek lekki wieje. A stąd do naszego domu jest bardzo blisko, bo my mieszkamy w Kalathas i tutaj jest urokliwa ścieżka prowadząca od Onufrego do Kalathas.
Gorąco. Siedzimy tutaj w kafejce pod parasolem, pijemy kawę i obserwujemy sobie plażę. Tutaj koło plaży widać taką stację, przepompo-, e, przepompownię paliwa. Przepływają tutaj statki, żeby zatankować paliwo. No ale, e, to nie ma wpływu zupełnie na jakość wody. Woda tutaj na plaży jest, e, bardzo czysta i spoko, z powodzeniem można się kąpać, e, z przyjemnością.
Plaża jest malutka, urokliwa, schowana w zatoczce, więc jest tu bardzo spokojnie.
No, poza tym głośnikiem, który tutaj nadaje jakieś hity, to jest spokojnie.
Z lat osiemdziesiątych.
<laughs> Tak poza tym jest spokojnie. No ale wiecie, no ta muzyczka to na większości plaż. Zaraz pokażemy takie, na których nie ma muzyczki.
U wejścia do plaży stoi kościółek świętego Onufrego, pustelnika, który spędził na pustyni sześćdziesiąt lat, żywiąc się jedynie komunią świętą przynoszoną przez anioła. A po drugiej stronie drogi można zjeść za wszystkie czasy i za wszystkich pustelników. Kalathas to jedna z bardziej lubianych plaży w rejonie. Widać ją z głównej drogi, mijając zaparkowane na poboczu auta, ponieważ parking jest mały i trudno tu o miejsce. Plaża jest duża, składa się z trzech zatoczek. Środkowa jest największa i najlepiej zagospodarowana. Te z boku skromniejsze i spokojniejsze.
Plaża Kalathas. No, plaża prawie doskonała. Jest tutaj wysepka, która zatrzymuje fale, więc jest spokojnie. Poza tym bardzo długo jest płytko. Idealny piaseczek. Dla dzieciaków fantastyczna plaża. Dla mnie też. No ja to z pływaniem to na bakier. No więc ja tak chodzę sobie po tej wodzie tutaj, Kalathas, do pasa, albo troszkę więcej, ale powyżej szyi nie wchodzę. Poza mnie to taki sportowiec, jak jeździłam na nartach, uznałam, że jeżdżę całkiem nieźle, jak już przestały mnie wyprzedzać trzylatki. A dlaczego prawie idealna? No bo niedaleko lotniska, no i tutaj latają nad plażą samoloty co jakiś czas, więc jeśli komuś to będzie przeszkadzało, no to no tak, to, to może być kłopot, ale poza tym same pozytywy.
Do wysepki Kalathas wielu dopływa i wchodzi na brzeg. Są tam pozostałości bunkrów i zabawa ze skakaniem do wody.
Tutaj w Kalathas dla każdego coś dobrego. Kto lubi piasek, ma piasek. Kto lubi skakać po skałkach, ma skałki. No, może jednak idealna, a nie prawie idealna.
Naprzeciw plaży, po drugiej stronie drogi jest sympatyczna tawerna. Na plaży jest bar, jest też restauracja w hotelu Lena.
Powyżej Kalathas kolejna zatoczka, również przyjazna rodzinom. Niestety pozbawiona parkingu, więc każdy parkuje gdzie popadnie, czyli przy drodze. Są leżaki, parasole, przebieralnie, prysznice i mały beach bar.
Kolejna urocza plaża, schowana w malutkiej zatoczce, piaszczysta. Jest troszeczkę skał, więc dla każdego coś dobrego. Ja się tam zawsze dekuję na tych skałkach. A tutaj na końcu jest drzewko, pod którym fajnie się piknikuje. Śniadanie na plaży, pod tym drzewkiem. Mm, marzenie. No a jak ktoś chce zostać obsłużony, to jest tu też e, fajna tawerna, Thanasis. Dużo mniejsza, spokojniejsza niż Kalathas. Urokliwie.
Nieco na północ od Tersanas, dalej od drogi, ukrywa się plaża Macherida. Ze względu na oddalenie od miasta plaża jest lubiana przez nudystów. Stavros. Właśnie tutaj kręcono film Grek Zorba. Miasteczko się tym szczyci i już z oddali zobaczysz wielkie zdjęcia tańczącego Anthony'ego McQueena. Plaża jest strzeżona, piaszczysta i wygodna, z leżakami do wynajęcia. Wokół znajdziesz restaurację. Operator Walter Lassally podarował tutejszej restauracji Oscara, którego zdobył za zdjęcia do Greka Zorby. Niestety budynek spłonął, a trofeum razem z nim. Niektórzy narzekają, że jest tu zbyt tłoczno i hałaśliwie. Obok plaży, nieco na zachód, znajdziesz urokliwe baseny skalne. Gdy przyjrzysz się skałom po lewej stronie od piaszczystej plaży, zwróci Twoją uwagę ich szczególne ukształtowanie, jakby były ciosane. To pozostałości po kamieniołomach z czasów weneckich. Od trzynastego do siedemnastego wieku wydobywano tutaj wapień do budowy murów Chanii. A może nawet wcześniej. Zdaniem niektórych naukowców wydobywano tu kamień już w czasach minojskich. A na zboczu powyżej plaży jest jaskinia Lera, z której roztacza się przepiękny widok. Ona też ma ogromne znaczenie archeologiczne. Znajdowało się tu miejsce kultu bożka Pana.
Przed chwilą minęłam na plaży kilka stolików, krzesełka, spora grupa, wielki napis Happy Birthday. Urodziny na plaży. No, to jest coś. Tutaj się lubi tak urządzać urodziny. Może też zrobię urodziny na plaży? Czemu nie? Ja mam w kwietniu. To by idealna pora na urodziny na plaży. A ja tu sobie siedzę na takim skalnym tronie. Nie wiem, czy to widać. Tutaj więcej jest takich tronów.
W czysty poniedziałek, czyli pierwszy dzień postu przed świętami wielkanocnymi, tutaj w Stavros jest wielka impreza. Rozdają smakołyki, wino, jest muzyka na żywo, tańce. Ludzie przywożą stoliki piknikowe, krzesełka, rozstawiają tutaj wokół. No bo czysty poniedziałek, czyli pierwszy dzień postu, jest, to jest wielkie święto. No a jak można świętować rozpoczęcie postu? No, no jak? No ucztą oczywiście. Ucztą można świętować. I należy. I się świętuje. W Grecji pierwszy dzień postu jest wielka impreza i uczta.
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. Ah, they try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Ah, listen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward.
Ze Stavros prowadzi szlak do wąwozu Avlaki i monastyru Katoliko. W obie strony to czternaście kilometrów. Można też przejechać do monastyru Guvernetto i tamtędy zejść do wąwozu. Na dnie wąwozu jest urocza skalista zatoczka. Niektórzy się w niej kąpią, choć mnisi z Guvernetto, do których należy ten teren, proszą, by tego nie robić. Seitan Limania, port szatana. Plaża jest prześliczna, ale dostęp do niej nie należy do najłatwiejszych. Dojeżdżasz serpentynami do parkingu, z którego widać w dole ząb wody wrzynający się w skały. Musisz jeszcze zejść, a ścieżka dość stroma. Konieczne są zatem sportowe buty i ekwipunek. Plaża nie jest zagospodarowana, więc nie kupisz tu wody ani nie wypożyczysz leżaka. Na południowo-wschodnim krańcu półwyspu Akrotiri leży urokliwy port i plaża Marathi. To miejsce lubiane przez lokalsów i częściej spotyka się tu Greków niż zagranicznych turystów. Plaża jest blisko zatoki Souda, więc woda tu spokojniejsza niż przy otwartym morzu. Wokół plaży rozstawiają się restauracje, wokół jest sporo parkingów, a niektórzy parkują w porcie albo przy drodze.
Jesteśmy w jednej z ulubionych knajpek premiera Grecji, Kyriakosa Mitsotakisa. Plaża Marathi jest jego ulubioną plażą i często tutaj przyjeżdża.
Ale się rozglądamy, rozglądamy i chyba go nie ma. No, to pewnie było trochę ochroniarzy, to byśmy zauważyli. Smaczne.
Ale spodziewałem się, że będzie większa porcja.
No tak, zwykle porcje w greckich tawernach są potężne. No a tutaj tak standard turystyczny.
Więc trochę nagadałem, że mała porcja, ale pan przyszedł i e, przyszedł, że bardzo przepraszają, ale dali mi połowę porcji. I czy jeszcze chciałbym coś zjeść. Ale myślę, że zostanę przy tym.
No, ja się nie dziwię premierowi, bo to jest naprawdę pysznie. Naprawdę. I uczciwi są, bo mogli nie przyjść i nie powiedzieć, że to jest tylko połowa porcji. A jeszcze jedna ciekawostka. Żona premiera Kiriakosa Mitsotakisa jest Polką. Znaczy ma korzenie polskie. I nazywa się Grabowski.
Plaża Marathi składa się z dwóch zatok. Jest tutaj rampa dla niepełnosprawnych, plaża jest strzeżona, są leżaki i parasole. Można wynająć deski S U P, umówić się na wycieczkę łódką do Seitan Limania albo kupić na straganie naszyjnik z muszelek.
W tym roku wyszła ustawa, według której siedemdziesiąt procent plaży ma być wolna od leżaków, takich płatnych leżaków z parasolami. Jakoś tutaj na tej plaży Marathi to ja się obawiam, że jest trochę więcej. Plaża z takim widokiem zdarza się rzadko, a w Marathi proszę. Tam gdzieś jest Aptera. Byliście w Apterze? Piękne miejsce wykopaliska. Jest na naszym kanale film o Apterze. I też ma piękny widok.
W czasach minojskich w Marathi był port, z którego korzystało miasto Aptera. Niedaleko plaży jest nawet stanowisko archeologiczne. Tuż obok Marathi jest malutka kamienista plaża z barem Sosorides.
Na półwyspie Akrotiri jest plaża, mała, zaciszna plaża na uboczu Loutraki. Warto tutaj, jeśli ma się czas, wpaść, wykąpać się i wejść do tutejszej tawerny. Rodzinna, mała tawerna z typowymi kreteńskimi, greckimi potrawami. Pysznie.
Część wschodniego wybrzeża jest zamknięta dla celów wojskowych. Jest tu mały port treningowy bazy NATO. Ze wzgórza Akrotiri, z wiosek Sternes, Aroni, Pitari rozciąga się przepiękny widok na Zatokę Sudy. Na pierwszym planie jest woda, a dalej Góry Białe Lefkaori, które przez chłodną część roku są ośnieżone.
To ten widok można zobaczyć z samolotu, gdy podchodzi się do lądowania na tutejszym lotnisku. Na zatoce mamy dwie wyspy. To właśnie te wyspy powstały z opadłych skrzydeł syren. W pobliskiej Apterze odbył się pojedynek na głosy syren z muzami. Kiedy syreny przegrały, utraciły skrzydła. Spadły one do zatoki i tak powstały te dwie wyspy. Na jednej z nich znajdują się ruiny szesnastowiecznego zamku weneckiego. Przy zachodnim krańcu zatoki jest cmentarz wojenny żołnierzy alianckich. Leży tu ponad tysiąc pięćset żołnierzy walczących w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Na południu jest port, to stąd odpływają promy do Pireusu. Jeśli przyjrzysz się uważniej powierzchni wody, zobaczysz wystające ponad nią czubki masztów. Tutaj od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego leży na dnie szkuner Coral of Coast. Wart milion euro, trzydziestometrowy jacht zbudowany w roku tysiąc dziewięćset drugim. To była gwiazda wśród klasycznych jachtów. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć i tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem wygrał regaty King's Cup. Ostatnim właścicielem jachtu był siedemdziesięcioczteroletni angielski milioner Hugh Kerr Bradley Roberts, który mieszkał na Krecie od dwunastu lat. Pewnego ranka zimą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rybak zauważył, że jacht tonie. Podpłynął, zobaczył, że do masztu tuli się przerażony, skamlący pies. Pies był na powierzchni, a właściciel już pod wodą. Jak się okazało później, był przywiązany do relingu i zatonął razem ze swoim jachtem. Ekscentryczny Anglik, którego nazywano lordem, dawny oficer marynarki, uczestnik wyścigów motocyklowych. Co się stało? Nie wiadomo. Hugh miał na Krecie dwie luksusowe posiadłości. Wdał się w konflikt z lokalnymi deweloperami. Włamano się do jego rezydencji, napadnięto go już wcześniej na pokładzie jachtu. Chyba zalazł komuś za skórę. Sprawy do dzisiaj nie rozwiązano. Tak jak nie usunięto wraku z dna zatoki. Zawsze, gdy jedziemy przez Sudę, spoglądamy na te smutne czubki masztów. A ty zobaczysz je z plaży. Tutejsza plaża to dość długi skrawek piasku z restauracją Meltemaki, sklepami w okolicy, stacjami benzynowymi przy drodze i pełnym życiem, bo jesteśmy praktycznie w mieście. W każdej z miejscowości, o której dziś opowiadaliśmy, są hotele, apartamenty do wynajęcia, restauracje sezonowe, sklepiki. Zimą opustoszałe Stavros czy Marathi, latem nabierają życia i oddają siebie turystom z całą hojnością. Tylko brać.